Naszą uroczystość rozpoczął pokaz artystyczny grupy Multivisual. Dziękujemy bardzo. Panowie pojawią się jeszcze na scenie tutaj nieco później, ale co za synchronizacja. W Soczi właśnie zamknięcie zimowych igrzysk, a u nas otwarcie.
A u nas otwarcie. I to jedenastych Światowych Zimowych Igrzysk Polonijnych. Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór. Witamy na ceremonii otwarcia jedenastych Światowych Zimowych Igrzysk Polonijnych, które w tym roku odbywają się tutaj w Karkonoszach. Dzisiejszy wieczór poprowadzą dla Państwa Magdalena Linianowicz
I Łukasz Gras. Witamy Państwa w Jeleniej Górze, ale to nie jest jedyne miejsce, gdzie spotkają się uczestnicy jedenastych Światowych Zimowych Igrzysk Polonijnych. Świadkami niezwykłych sportowych zmagań będą przede wszystkim szczyty Karkonoszy, trasy biegowe w Szklarskiej Porębie, Karkonoski Park Narodowy i stoki Karpacza.
i oczywiście Polana Jakuszycka. Nie może nas tam zabraknąć, proszę Państwa. W igrzyskach udział wezmą setki zawodników i zawodniczek, które reprezentują środowiska polonijne z dwudziestu jeden krajów świata. Za chwilę przedstawimy wszystkie drużyny, przejdą one tutaj obok nas, ale najpierw chcielibyśmy powitać gospodarzy zimowych Igrzysk Polonijnych.
Witamy pana Cezarego Przybylskiego, marszałka województwa dolnośląskiego. Witamy.
Witamy gorąco pana Longina Kołowskiego, prezesa Stowarzyszenia Wspólnota Polska.
Witamy prezydenta Jeleniej Góry, pana Marcina Zawiłę. I witamy bardzo serdecznie wiceprezesa Telewizji Polskiej, pana Bogusława Piwowara.
Witamy wszystkich gości zaproszonych na ceremonię otwarcia, mieszkańców Jeleniej Góry, turystów, których tu nie brakuje, bo w niektórych regionach przecież ferie i tutaj też wiem, że dużo z Mazowsza ściągnęło tutaj do Karkonoszy, ale witamy przede wszystkim widzów telewizji Polonia.
I tutaj z ferii. Witamy widzów Telewizji Polonia, którzy dzięki nam mogą być tutaj ze swoimi przyjaciółmi i rodzinami i kibicować im za pośrednictwem ekranów telewizorów. Witamy bardzo serdecznie.
Ogromne brawa, dziękujemy, że jesteście z nami. I czas przywitać
Szanowni Państwo, czas przywitać
bohaterów.
naszego dzisiejszego wieczoru i nie tylko, bo całego tygodnia zmagań sportowych. Witamy pierwszą reprezentację. Austria! W składzie Austrii znalazło się aż dwudziestu sześciu zawodników i zawodniczek. Brawa!
Następną reprezentacją jest Białoruś. Polacy mieszkający na Białorusi to bardzo liczna ekipa, która liczy stu czternastu zawodników. Zapraszamy Białoruś!
Nasi południowi sąsiedzi mieli najbliżej do Jeleniej Góry i pojawiło się aż dziewięćdziesięciu dziewięciu sportowców z Republiki Czeskiej.
I jeszcze wcześniej oczywiście Bułgaria przed Czechami. Zapraszamy i Bułgarię, i Czechy. Przechodzą tutaj placem Piastowskim w Jeleniej Górze obok wspaniałego pałacu Schaffgotschów. Teraz Bułgaria, a za nimi reprezentacja Czech.
dziewięćdziesięciu dziewięciu sportowców z Republiki Czeskiej. Witamy serdecznie, brawa należą się naszym sportowcom.
Zapraszamy reprezentację Finlandii, Polonia z Finlandii.
A za Finlandią Francja!
I czas na reprezentację Polonii z Hiszpanii.
Przenosimy się za ocean, czas na Polonię z Kanady. Choć mieli do nas bardzo daleko, to jednak przyjechali i to bardzo liczną grupą. Kanada!
I ogromna kanadyjska flaga niesiona przez reprezentantów Polonii z Kanady. Pozdrawiamy również. A przed nami kolejna reprezentacja Polonii z Kazachstanu. I najbardziej liczna reprezentacja. Polacy, którzy przyjechali do nas z Litwy. stu trzydziestu trzech sportowców będzie rywalizować w zimowych igrzyskach polonijnych. Zapraszamy Polaków z Litwy.
A za Litwą Luksemburg. Witamy Polaków mieszkających w Luksemburgu. Za Luksemburgiem reprezentacja Polonii z Łotwy.
Witamy gorąco Polaków mieszkających na Łotwie, którzy przyjechali tutaj do Jeleniej Góry, Karpacza, Szklarskiej Poręby i od jutra będą rywalizować w dziesięciu dyscyplinach zimowych. Mołdawia przed nami teraz. A za Mołdawią już gotowa Polonia niemiecka w ponad trzydziestoosobowym składzie. Witamy Polaków mieszkających w Niemczech.
Następna jest reprezentacja Polaków mieszkających w Norwegii. Norwegię będzie reprezentowała pięcioosobowa grupa zawodników i zawodniczek. Gorące brawa!
A przed Państwem reprezentacja Polaków mieszkających w Rosji. Zapraszamy Rosję. To aż sto szesnaście osób. Polacy mieszkający w Rosji. Pozdrawiamy.
Ponownie przenosimy się za ocean. Przed nami reprezentacja Polonii Amerykańskiej. Witamy zawodników i zawodniczki ze Stanów Zjednoczonych.
I za Stanami Zjednoczonymi Szwajcaria.
A za Szwajcarią bardzo silna Ze Szwecji. Aż dwadzieścia osiem osób.
Pozdrawiamy reprezentację Polonii z Szwecji, a już za nimi szykuje się bardzo liczna reprezentacja, bo stu dwudziestooczteroosobowa Polaków mieszkających na Ukrainie.
Gromkie brawa!
Witamy Ukrainę!
A za Ukrainą Polonia Węgierska. Także liczna grupa.
I nasz barwny korowód reprezentacji polonijnych z całego świata zamyka Polonia z Wielkiej Brytanii. Wielkie brawa dla Wielkiej Brytanii, która zamyka barwny korowód wszystkich uczestników jedenastych Światowych Zimowych Polonijnych Igrzysk.
I gromkie brawa należą się wszystkim uczestnikom tychże igrzysk.
Wielkie brawa! Austria, Białoruś, Bułgaria, Czechy, Finlandia, Francja, Hiszpania, Kanada, Kazachstan, Litwa, Luksemburg, Łotwa, Mołdawia, Niemcy, Norwegia, Rosja, Stany Zjednoczone, Szwajcaria, Szwecja, Ukraina, Węgry i Wielka Brytania.
Witamy Was bardzo serdecznie w Jeleniej Górze.
Proszę Państwa, zapraszamy teraz na scenę marszałka województwa dolnośląskiego, pana Cezarego Przybylskiego. Prosimy o zabranie głosu, panie marszałku.
Wielce szanowni goście, sportowcy, szanowni Państwo, Jeleniogórzanie. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na Dolnym Śląsku, regionie wyjątkowym, najpiękniejszym w Polsce, Europie, na świecie. Chciałem bardzo serdecznie powitać wszystkie reprezentacje, a w sposób szczególny pozwolicie Państwo, że powitam reprezentację Polonii z Ukrainy. Jest, jestem przekonany, że wrócicie na Ukrainę, na Ukrainę, która będzie bliżej Polski, bliżej Europy. Życzę wszystkim dużo wrażeń, tak sportowych, ale i również temu wszystkiemu, co będzie towarzyszyło imprezom sportowym. Myślę, że rywalizacja sportowa jest bardzo ważna, bardzo istotna, ale nie mniej ważne są i znajomości, koleżeństwo, przyjaźnie, które zostaną tutaj zawiązane przez Polaków, gdzie los ich rzucił w różne tereny świata. Tak jak siedemdziesiąt lat temu z różnych regionów naszego kraju, Europy i świata przyjechaliśmy na Dolnym Śląsku i po, na Dolny Śląsk i potrafiliśmy zjednoczyć się mimo różnicy tradycji, obyczajów. Jesteśmy regionem ludzi o dużej kulturze, dużej tolerancji, wzajemnie sobie pomagających. Chciałbym życzyć, żeby te wrażenia pozostały na długo w waszej pamięci. Jestem przekonany, że to, co, na co oczekiwaliście, co chcieliście, co, jak wyobrażaliście sobie te zawody, zostanie spełnione. Dla Dolnego Śląska jest to duże wyzwanie, duża odpowiedzialność, ale jestem przekonany, że temu poradzimy i sprostamy. Nieprzypadkowy jest również moment rozpoczęcia tych igrzysk. Zakończyły się, zakończyła się olimpiada w Soczi, gdzie zdobyliśmy sześć medali. Rozpoczynamy nasze igrzyska polonijne tutaj w Cieplicach, w Jeleniej, w Jeleniej Górze. Zwyciężymy i to jest takim olbrzymim naszym atutem, że we wszystkich konkurencjach Polacy będą górą. Wszystkiego dobrego.
Zapraszamy na scenę prezesa Stowarzyszenia Wspólnota Polska, pana profesora Longina Komorowskiego.
Dobry wieczór. Oczywiście nie profesora Gosienika, bo on jest poprzedni jest wielki. To Profesor Stelmachowski był pierwszym, pierwszym prezydentem. <clears throat> Teraz chciałem serdecznie powitać, tutaj co prawda zostali wymienieni, ale jeszcze raz pana wicemarszałka Parlamentu Europejskiego, pana Jacka Protasiewicza, pana wicemarszałka z Sejmu Litewskiego, pana Jarosława Narkowicza, pana marszałka, pana
Karkonosze dwa tysiące czternaście uważam za otwarte.
Dziękujemy panom. Szanowni Państwo, teraz nastąpi podniesienie flagi na maszt. Zabrzmi również hymn państwowy. Flaga będzie podniesiona przez sportowca K S Śnieżka Karpacz, mistrza Polski juniorów w biegu łączonym w Ustrzykach Dolnych, uczestnika Pucharu Świata w Szklarskiej Porębie Jakuszycach, a także Mistrzostw Świata Młodzieżowców w Val di Fiemme w dwa tysiące czternastym roku.
A w planach ma występ na Igrzyskach Olimpijskich w Korei w dwa tysiące osiemnastym roku. To Mariusz Dziadkowiec Michor. Warto zapamiętać to nazwisko.
Do hymnu. Po hymnie. Dziękujemy bardzo. A teraz ważna część naszej uroczystości, ślubowanie. Dwie osoby w imieniu dwóch grup sportowców i sędziów to ślubowanie złożą. O uroczyste ślubowanie poprosimy przedstawicielkę sędziów panią Wiesławę Kozłowską oraz reprezentanta Polonii Karola Dąbrowskiego, biatlonistę, uczestnika Pucharu Świata. Zapraszamy na scenę i poprosimy o mikrofon.
Poprosimy też mikrofon.
W imieniu wszystkich sędziów i organizatorów ślubuję całkowitą bezstronność i respektowanie obowiązujących reguł dla, dla dobrego imienia sportu.
W imieniu wszystkich zawodników ślubuję respektować zasady obowiązujące w sporcie, przestrzegać zasady szlachetnej rywalizacji i zawsze postępować zgodnie z duchem fair play. Wszystkie dążenia, umiejętności, talent i siły woli poświęcić osiągnięciu najlepszego wyniku sportowego bez żadnego dopingu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, ogromne brawa. Pani Wiesława Kozłowska oraz Karol Dąbrowski.
Za chwilę nastąpi zapalenie znicza olimpijskiego, ale przed tym ważnym i uroczystym momentem zapraszamy na występ grupy Multi Visual
Multivisual. Ja nic nie widzę, ale mam nadzieję, że Państwo coś widzą. Pełno dymu, ale teraz ten najważniejszy moment to będzie po prawej stronie sceny. Szanowni Państwo, za chwilę zapłonie znicz jedenastych Światowych Zimowych Igrzysk Polonijnych, a zapalą go dwie osoby. Biatlonistka, szóstka zawodniczka Igrzysk Olimpijskich w Nagano, brązowa medalistka drużynowych Mistrzostw Świata, pani Anna Stera.
oraz saneczkarz, olimpijczyk z Innsbrucku, gdzie zajął dziesiątą lokatę, później bobsleista i uczestnik Mistrzostw Świata, pan Andrzej Żyła.
Nasi sportowcy są już obok znicza, po prawej stronie od sceny. Brakuje tylko pochodni z płomieniami.
Proszę spojrzeć w niebo.
Szukajcie w górze. Proszę spojrzeć w niebo. Ja już
Czterech świata stron, w których dziś dom. Z małych miast, taki Lecą do swych dawnych gniazd. Tam, gdzie płonie znicz, tam, gdzie jest pamięć tam, gdzie igrzysk znak łączy w jedno biel i czerwień flag.
Pani Anna Stera i pan Andrzej Żyła.
Podziękujemy im bardzo serdecznie. Zapalili znicz olimpijski, który tutaj przez tydzień będzie płonął na Placu Piastowskim w Jeleniej Górze. Rozpalając emocje, no ale tych emocji nie zabraknie już od jutra dziesięć dyscyplin na różnych sportowych arenach i tak przez tydzień.
I zaprosimy teraz Państwa na jeszcze jeden krótki pokaz multimedialny.
Pokaz multimedialny grupy Multi-Visual. Panowie, scena jest wasza.